Do mieszkańców Ostrowa Wielkopolskiego trafiły ostatnio ankiety, które mają pomóc miastu w ustaleniu nowej opłaty za odbiór odpadów. Ma to związek z nową ustawą śmieciową i normami unijnymi. Do 1 lipca 2013 roku w każdym mieście i gminie w Polsce musi wejść nowy system gospodarki odpadami.
Od 1 lipca 2013 roku diametralnie zmieni się system zagospodarowania odpadów. To zmiana dla władz miasta, ale i dla samych mieszkańców. I o tym mówiono dziś na poświęconej śmieciom konferencji.
Teraz już nie będzie umów indywidualnych między mieszkańcami a firmą, która wywozi odpady, tylko miasto ogłosi przetarg, w wyniku którego wyłoni się firmę, która będzie wywozić odpady z miasta. Natomiast mieszkańcy będą uiszczali opłatę do Urzędu Miejskiego, tak zwaną opłatę odpadową.
Ta opłata zostanie ustalona w oparciu o jeden z trzech elementów. Oczywiście taką uchwałę podejmie Rada Gminy. Jak już wcześniej powiedzieliśmy, tych uchwał w zakresie nowej filozofii gospodarki odpadami, która tak naprawdę wejdzie z dniem 1 lipca 2013 roku, potrzeba naście, 12, 13.
Po zmianie systemu opłata za odbiór odpadów będzie nałożona na każdego mieszkańca.
My jeszcze nie wiemy, jaka ta opłata będzie. Miasta tutaj na razie, że tak powiem, z biurka wyliczają, że może to być między 15 zł a 26. Ja myślę, że to jest bardzo wysoka opłata, jeżeli miałaby być płacona od mieszkańca. My chcemy rzetelnie podejść do wyliczenia tej opłaty, dlatego potrzebne nam są te ankiety, żeby wyliczyć faktycznie, jaka ta opłata ma być.
W ustaleniu konkretnych stawek za odbiór śmieci od mieszkańca ma pomóc przygotowana przez urzędników ankieta. Jej dwie wersje, jedną dla zabudowy jednorodzinnej, drugą dla zabudowy wielorodzinnej, otrzymali mieszkańcy Ostrowa. W tym drugim przypadku wypełnia ją zarządca nieruchomości. Ile konkretnie wyniesie opłata śmieciowa od połowy przyszłego roku, zależeć będzie od różnych czynników, między innymi od rzeczywistej liczby mieszkańców miasta, tłumaczy Ewa Kasperek.
Drugim elementem, jaki weźmiemy pod uwagę, to będzie ilość wytwarzanych odpadów. Dlatego w pytaniach jest między innymi pytanie, jaki mamy pojemnik i jak często go opróżniamy. Jest również pytanie odnośnie odpadów, które segregujemy. Jest to bardzo ważne, ponieważ odpady segregowane nie mogą znaleźć się w pojemniku na zmieszane odpady. Mieszkaniec powinien segregować podstawowe frakcje, czyli szkło, plastik, papier, również powinien segregować baterie i leki.
Wypełnione ankiety muszą trafić z powrotem do urzędu do 30 marca tego roku. Na razie spłynęło ich zaledwie 360, dlatego urzędnicy apelują o współpracę. Zmiana całego systemu gospodarki odpadami to dostosowanie do norm unijnych, które z roku na rok będą bardziej restrykcyjne.
Unii Europejskiej, a także polskiemu rządowi zależy na tym, żeby jak najwięcej Odpadów trafiało do recyklingu, dlatego segregacja odpadów w Ostrowie, która już istnieje. Mamy nadzieję, że ona będzie jeszcze lepsza, dlatego starania Ostrowa o to, żeby tu w Ostrowie był regionalny zakład zagospodarowania odpadów.
Do szeroko pojętego przetwarzania śmieci już od dłuższego czasu przygotowuje się MZO.
Oprócz sortowni oddaliśmy do użytku kompostownię. 2 lutego było uroczyste otwarcie. Realizujemy także kolejne inwestycje. Mianowicie budujemy kolejną kwaterę na składowisku odpadów oraz odzyskujemy gaz składowiskowy. Będziemy po prostu od przyszłego roku ogrzewali i sortownię, i pomieszczenia znajdujące się na składowisku gazem ze składowiska.
Według wymogów unijnych do 2030 roku aż połowa wytwarzanych przez nas śmieci musi być przetwarzana. Stąd nowe ustawy i nowe systemy gospodarki odpadami.